Witajcie kochani. Dzisiaj przedstawiam Wam papiery, 4 kolekcje firmy Scrap 8. Dla mnie zupełnie nowe odkrycie. Mam, myziam, dotykam, zaglądam i tak mam tyle pomysłów na te papiery, są tak cudowne. Ale chciałabym Wam je pokazać. Całkiem niedawno je dostałam. I tak mówię, zanim je pokroję, to je <laughs> Wam przedstawię. Na dzień dzisiejszy Scrap 8 prezentują 4 kolekcje. Te dwie były pierwszymi kolekcjami, które wyszły i ja Wam je przedstawię. Chyba ta Odległe Wspomnienia jest moją najlepszą i już tu otwieram dla Was. Ja przyglądałam je już i mówię, czekałam z prezentacją, żeby zacząć je ciąć. Wszystkie inspiracje, które nadchodzą na moim kanale, będą oklejane tymi papierami, więc będziecie mogli w trakcie zobaczyć sobie, jak ja pracuję z tymi papierami. Chyba wyciągnę sobie wszystkie z folii, bo efekt chyba będzie lepszy, bo nie będzie Wam tak odbijało światło. Wszystkie inspiracje, wszystkie prace, wykroniki z akcją, inspiracje właśnie, co można z nich stworzyć i tak dalej. Wszystkie moje najbliższe prace będą właśnie opracowywane na tych kolekcjach, więc też przy okazji będziecie mogli zobaczyć, jak można wypracować sobie te kolekcje, co można stworzyć ładnego dzięki tym kolekcjom. Pierwsza Odległe Wspomnienia i jak na wspomnienia, że tak powiem, wypada, jest w takich kolorach niebiesko-szarych. Mają listki takie, jak ja lubię, i to ja Wam zaraz pokażę, niebiesko-szarych i przepięknie rozmieszczone grafiki. Powiem Wam, że oglądając te papiery, ja będę tak sobie przekładać i oglądając te papiery stwierdziłam, że bardzo, bardzo w taki czysty, nieinwazyjny sposób są rozmieszczone grafiki. Można sobie je bardzo ładnie jakby wyciągnąć te grafiki i z nimi pracować, jeżeli chodzi o tworzenie albumów, ale nie tylko. Grafiki choćby, wiecie co, tu ja sobie wstanę, żeby Wam też pokazywać konkrety. Jest starodawny aparat fotograficzny, są, wydaje mi się, że to są hortensje, no, liście i tego typu rzeczy są tutaj w kolorach, które ja uwielbiam, czyli te szaro-niebieskie takie, nie zielone, tylko właśnie szaro-niebieskie, do tego w tle jakieś koronki są, więc nuty, więc takie vintage'owe podejście, no jak na tytuł wskazuje, już muszę, odległe wspomnienia.
Więc rozmieszczenie tych grafik jest, jeżeli chodzi o album, genialne. Zresztą jak zobaczycie jeszcze dalej, to zobaczycie, że jakby nie będzie występowało tutaj jakby marnowanie papieru, jeżeli chodzi o albumy, bo kartki to swoją drogą, bo do kartek nawet, wiecie, nawet DL-kę ładnie. Zobaczcie na to, ja Wam zasugeruję i będziecie, kartka DL-ka w poziomie, macie piękną grafikę, coś podbijecie jeszcze tłem dodatkowo, wystarzycie brzegi i zaproszenie na sesję zdjęciową. No idealna grafika i stworzona właśnie na tego typu pracę, nawet na okładkę albumu. Po prostu, wiecie co, już samo w sobie jest wypracowane ta grafika, napis album i ta grafika wypracowana w rogu. Jedyne zastrzeżenie, jakie ja widzę, jeżeli chodzi o tę grafikę, konkretnie o ten obrazek, to jak dla mnie, bo ja <laughs> mam takie spostrzeżenia, powinno być to tu po tej stronie choćby, żeby aparat patrzył w prawą stronę. Jakby grafika, żeby była po lewej stronie i patrzyło to na prawą, bo jeżeli w innym gatunku jakby kartkę byśmy wypracowywali, to ja bynajmniej, to jest moje zdanie, bo tu nie chodzi o to, że ja będę tu słodzić tym papierem, tylko ja wskażę pewne sytuacje, które ja widzę. Ja chyba wolałabym, żeby aparat patrzył w drugą stronę, więc spróbuję <laughs> zasugerować Ewie, żeby stworzyła na próbę, żeby zobaczyła po prostu, czy to nie będzie lepszą wersją właśnie, bo ja mówię, na sesję zdjęciową, na kartkę, na zaproszenie, no idealna grafika, no idealnie, w ogóle kolory papierów i tak dalej, żeby zrobić zaproszenie na sesję zdjęciową, no idealne. Do wypracowania albumu też jak najbardziej. Mówię, te nuty, no można się gdzieś z tej jednej kartki w kilka tematów wpisać i fajnie to może wyglądać. Z drugiej strony są teksty, grafiki, koronki. Tu jest kawałek tekstu, tu są koronki, trochę jakby zalane czymś, zabrudzone. Bardzo, bardzo ładne. Idziemy dalej, moi drodzy, i w ten sam deseń, czyli niebiesko-szare. I ta sama baja. Widzicie, jakby wyciągając później dodatkowe te dodatki, do których dojdziemy, możecie sobie nadbudować, nadinterpretować ten róg, właśnie jakby przeciągnąć go i nadinterpretować, dać ładny stempelek, ładny napis, macie przepiękną kartkę i to samo się tyczy albumu. Widzicie jakby wszechstronność wyciągnięcia tych walorów, tych papierów jest duża. Tu jest w rogu takie maleństwo ładne, też do wypracowania jakby ja oglądając te papiery, z tyłu są deski przepiękne, też do wypracowania. Ja oglądając jakby te papiery, właśnie spodobała mi się przejrzystość, spodobało mi się, że jakby nie patrzę na tą kartkę Z bólem brzucha i którą stronę tak naprawdę chciałabym wyciąć i jak wypracować do albumów. To, że te grafiki są tak po rogach rozłożone, to jakby dodatkowy taki walor dla osób nawet początkujących, bo jakby mówię, nie ma się dylematu, z której strony to ciąć. Tu są jakieś teksty gazet, kawałki gazet zaplamione, zalane czymś, kawałek koronki, który też można wyciąć i użyć jako ozdoby, no i grafiki w rogach, co mi się naprawdę bardzo podoba i podoba mi się właśnie ze względów tych technicznych, taki, że jest do wypracowania, że tu jakby nie budujemy sobie strat. Tu jest, o, przepraszam Cię, Ewuniu, widzisz, nie dojrzałam i czekaj, tylko muszę sobie, przepraszam Cię, Ewuniu, nie dojrzałam tego aparatu tutaj, tu zwracam honor, nie dojrzałam tego aparatu, ale jakoś sobie przyrównamy, że jak już to oglądamy, wiecie, to sobie przyrównamy. Dobra. Tu jest jakby trochę pod kątem ten aparat, jakby z innego kąta wychodził. Nie wiem, czy to widzicie. Wolę chyba wydanie to, już żeby przyrównać. Wolę wydanie to w tej aranżacji niż w tej. I tu aparat jest pod takim kątem, jakby był oparty o coś, a tutaj jednak jakby leżał, jakby... Podoba mi się bardziej ta wersja, gdyby coś, ale kolorystyka papierów jak najbardziej, zalania takie akwarelowe, teksty z gazet, przepiękne. Do albumu idealne, bo jakby wypracuje Wam się ten róg tu, a tu zdjęcie Wam ładnie na macie wejdzie i dodatki, które są zamieszczone w kolekcji, po prostu Wam resztę wypracują. Tu już jest praktycznie, można rzec, to samo. Tu w trochę mniejszym wydaniu też tekst zalany, akwarelowy, szaro-niebiesko-żółty w takich barwach. Dobra. Arkusz numer 5. Teraz idziemy tutaj, moi drodzy, i tak w pierwszy rzut oka, no co z tym zrobić? Jeżeli dobrze się przyjrzycie, to zrobi Wam to okładkę albumu. Ja mam tu linijkę, zmierzymy sobie jakiego rodzaju, jakiej wielkości. I tu mamy 18,5 na 18,5, czyli na okładkę albumu, bądźmy szczerzy, taką 19, nawet 20, to na okładkę albumu mogłoby Wam to zupełnie spokojnie wejść, nadbudować jeszcze dodatkami i mogłoby Wam wejść. Oczywiście nie wyzbywalibyśmy się tych resztek wokoło, bo to z tego moglibyśmy zbudować czy wodospad, bo tu jest taka ładna koronka, można by było ją ułożyć właśnie na brzegach wodospadu i żeby się ładnie nam to poukładało. To już mówię albumowo. Druga strona jest Ja takie strony traktuję, powiem Wam szczerze, że <laughs> chyba jako wycinanka. Trochę jako wycinanka, trochę jako tło. Bardzo lubię wycinanki i ja to patrzę tylko, ile mogę z tego wyciągnąć, więc jako wycinanki i owszem, bo są bardzo ładne. To też jedno z ładniejszych i to nawet powiem Wam szczerze, jakby się tak człowiek uparł, to mógłby zupełnie świątecznie sobie to odebrać, ten arkusz. Przepiękna ozdoba na boku, teksty, przepiękna grafika, ta czcionka jest, póki co nie wiem, co tu piszę, ale czcionka jest bardzo ładnie zrobione, jakby wychlapane na biało, tak jakby to śniegiem było zasypane, zaprószone. Bardzo ładne. Mówię, przejrzystość tych papierów i tła tych papierów naprawdę robią robotę. I tu mamy wycinanki do kompletu, do całej kolekcji. No też ja bym chyba Ewę prosiła o większe takie liście, żeby mogłyby być większe. W tych kolorach właśnie takich szaro-niebieskich liście. Przepięknie wyglądają właśnie szaro-niebieskie. Do tego użyć tuszu popielatego na zamknięcie papieru w koło. I co jest fajne w tych wycinankach, dla osób, które zupełnie nie potrafią tego robić i parokrotnie, ja zwracam na to uwagę, są obwódki, jak widzicie, obwódeczki, że wiecie jak ciąć, że wiecie jak wyjąć ten dany element, że jakby osoby, które początkują, świetnie się zorientują w wycinaniu tych rzeczy, bo jest obwódka, jakby mówię, ja wstępnie patrząc na te papiery, to wzięłabym i tak powiedziała, że świetny gatunek konstrukcji papierów dla osób początkujących, bo jakby nie muszą się męczyć i denerwować. Te najsłodsze to sobie zostawię na koniec. Nie muszę się denerwować, jak z nimi pracować, z tymi papierami i powiem Wam szczerze, naprawdę tu cenię bardzo. Romantika. Niekoniecznie w mojej stylizacji i niekoniecznie jakby moje kolory, ale powiem Wam, że użyłabym tej kolekcji bardziej pod kartki niż pod album, wykorzystując choćby wycinałabym to, po prostu wycinałabym to w całości. Przepiękne te ułożenia są. Już sam fakt, że jest ładnie pod łukiem, że na kartce możecie sobie to wypracować, wycinając, powiedzmy, wycinając sobie nawet to, żeby było nam tłem, czy przez środek, żeby było nam tłem i wypracowywać później tymi dodatkami i tutaj pod kartki i owszem, z drugiej strony jakby papier był wygnieciony, ładny wzór przez środek też można go wykorzystać wycinając ładne ornamenty.
Mówię, prostota tych papierów, prostota, pod dobrym względem prostota, że jakby właśnie dla osób początkujących, które się gubią w tych wzorach, wzoreczkach, co wyciąć, jak wyciąć, tu ta gładkość właśnie tych ułożeń powoduje, że nie ma się dylematów, jak wyciąć, jak wyciągnąć dany wzór. To jest wszystko tak poukładane, że nie ma z tym, nie ma problemu jakby z podjęciem decyzji. Przepiękne zdobienia, do po prostu tylko ciąć i układać. To jest tak ładnie poukładane i tak zrobione, że po prostu no nie ma dylematów, nie ma dylematów, co z tym zrobić. Ten arkusz mi się bardzo podoba, <laughs> chyba jeden, a tutaj patrzcie, nawet też na stronę albumu, na główną okładkę, czy nawet do strony, już Wam zrobi też całą stronę albumu, że zdjęcie Wam tu ładnie wejdzie na podniesieniu, później wycinanki, o tu są wycinanki, bierzecie później na przykład tu, że Wam przyjdzie mata ze zdjęciem, macie wycinanki, tymi wycinankami jakby dopracowujecie całą resztę. To jest wszystko do wypracowania, szaro-zielony, taki zielonkawy, ten jest szary, ten jest taki zielonkawy. Kolekcja Romantika. Do wypracowania, ja mówię, to jest naprawdę dobry, dobry papier dla początkujących i coś, co mnie po prostu strzeliło jak strzała Amora. <laughs> Powiem Wam, że nie będę tu wymyślać nazwy z angielskiego. Moja Wiktoria mówi, że to jest po prostu Poppy Constellation. Jakkolwiek to brzmi, ja nie jestem angielskojęzyczna i wszyscy o tym wiecie. Nie będę się tu popisywać jakąś erudycją, ale jedna z piękniejszych kolekcji tych takich gładkich. Ja nie wiem, jak ja mam wam to powiedzieć. Nie wiem, jak mam wam powiedzieć, że to jest kolekcja gładka. To jest kolekcja, która nie krzyczy, którą łatwo jest wypracować i zrobić ładną, czystą, estetyczną pracę, bo tu nic nie krzyczy w tych kolekcjach, w obydwu, aczkolwiek jestem mega fanką tej Roseline, przetłumaczcie sobie, moi drodzy, ale w każdym bądź razie one nie krzyczą. One są tak spokojne, że przy tworzeniu myślę, że zachowacie spokój i no popatrzcie na to. Patrzcie na to. Tu. Te maki w tej parasolce, kolory, przede wszystkim kolory. To jest tło i z tym wypracowujecie, są dobrane przepięknie te kolory. Te maki z tymi liśćmi. Liście są takie różowo-zielonkawe, są wrzosy, paprocie, maki, makówki. Także tutaj tak zebrane fajnie do kubki, że tak powiem. Lecimy dalej.
Też przepiękne, to jeszcze nic. To jeszcze nic. Też zauważcie, że jest tak samo wypracowane, że jakby nie gubicie się w temacie, wiecie jak wyciąć, bo to sam papier wam wskazuje, jak wyciąć i jak pokleić, żeby najlepsze efekty z tego wyciągnąć. No to wymiata, ja bym cięła to. Teraz Filip, wycięłabym to i używała <laughs> tylko tego, to jest tak piękne. To jest to, podoba mi się bardzo. Tu macie parasol z makami już otworzony. Mówię, gładkość, jak popatrzycie, widzicie, tu jest grafika, tu jest grafika i jakby tworząc album na przykład 15 na 15 jesteście w stanie ładnie to wypracować i ładne strony wam się zrobią. Tło, grafika, tło, grafika i macie spójne dwie karty, nie krzyczące, nie wrzeszczące. I teraz taki hit. Hit nad hity. Nie wiem, nie spotkałam się z tym nigdy wcześniej. Ktoś, kto robi boksy, to ta karta po prostu robi ci całą robotę. Dlatego, że jest ładnie na cztery strony boksa. Macie już zbudowane wianek na górę, ozdoby do środka, żeby wyciąć i pozdabiać. Ten arkusz zrobi Wam przepięknie exploding boxa. On Wam go przepięknie wybuduje swoimi ozdobami. Ja nigdy wcześniej się nie spotkałam z czymś takim właśnie, żeby było wypracowane typowo. Ja Wam to wymierzę. I to jest 9 centymetrów. Tak typowo pod boksa. Ładnie wypracowane, że podbijacie sobie tłem. To jeszcze na to, czy nawet kraftowy box i to do tego wypracować sobie tymi dodatkami i macie po prostu gotowca. Tu nie ma się co, wiecie, szczypać, ale wypracowane świetnie. Paprotki, listki w fajnych kolorach, listki w tych kolorach makówek. Tu jakby, jedynie tu jakby mam takie braki wizualne, że coś mi tu nie pasuje, nie wiem, wytnę i będę kombinować, jak z tym wypracować. Myślę, że potrzebny będzie taki embossing, trochę powygniatać te kwiatki, żeby dać im przestrzeni. I myślę, że to mnie właśnie tutaj uderza, że są póki co płaskie, a jak je trochę kulką podniosę, trochę jest trójwymiaru im trochę dam, to chyba lepiej na to spojrzę, ale póki co jak jest płaskie, to niekoniecznie bardzo mi się podoba. Jestem największą fanką na tę chwilę tej kolekcji Roseline i tu Wam otwieram i pokazuję. Oj.
<clears throat> Tu Wam otwieram i Wam pokazuję. I tak jak mówię, wszystkie inspiracje przez najbliższym czasie będę tworzyć na tych papierach. Mam 4 kolekcje do dyspozycji i będę tworzyć na tych papierach i Was inspirować tymi papierami. Zobacz, kolorystyka, wiecie, że ja nie jestem zielona, ale ta zieleń i ten rodzaj zieleni takiej vintage'owej, no mega mi się podoba i jak zawsze dobrze wypracowane rogi, czysto na pozostałych kawałkach do wypracowania, czy na kartkę, czy też wyciąć i zrobić z tego, bo kiedyś Wam pokażę, wytnę i pokażę Wam, jak zrobić. Musiałam wypauzować, bo Filip tam z myszami harcował. Kiedyś Wam pokażę, zrobimy sobie takie spotkanie specjalne właśnie, żeby nauczyć się jeszcze, jak wytniecie taką dużą grafikę, bo ona jest dość spora, jakby stricte na kartkę Wam nie wejdzie, ale na przykład jeżeli będziecie posiadać i kupicie sobie ze 3-4 arkusze na przykład takie, to sobie będziemy rozbijać taką grafikę, wycinankę na części, żeby z tej jednej wycinanki zrobić piętra i zrobić takie 3D z tego jednego. Także możecie na przykład wykorzystać sobie większą część, powiedzmy, tego. Z tej kartki zostaną Wam te wycinanki. Na przykład powiedzmy, że wytniecie i dwie strony będziecie robić, czyli dwa takie moduły będziemy mieli, to z tego jednego, ten jeden moduł wytniemy jako cały, a drugi moduł potniemy na części i zbudujemy z niego kompozycję 3D. To na pewno Wam pokażę i to sobie zbudujemy. Tu piękne motylki, też do zrobienia. Tu też przepięknie. Tu Wam powiem na kartkę, też nawet DL-kę ślubną. Widzicie? Pięknie zbudowane. To na tylną część albo do środka, ale to na ślubną. Naprawdę wiele tutaj do tego nie trzeba. To jest fajnie wypracowane. Z drugiej strony są takie kompozycje, też można pociąć na dodatki, ale jest zjawiskowo. Na serio, jest ładnie, czysto wypracowane. Nie jest to, ja to będę powtarzać tutaj chyba <laughs> 1000 razy. Są na czysto, więc osoby początkujące, które się boją kupić papiery i nie będą wiedziały, jak z nimi wypracować, to jest taki przykład papierów dla osób i zaawansowanych, i tych początkujących, jakby właśnie te osoby początkujące nie będą miały dylematów, jak to ciąć. Ja pamiętam swoje początki, że ja miałam dylematów milion. Jak ja mam ten papier pociąć? Ja jeszcze jak spojrzałam w drugą stronę, a tam jeszcze ładniejsza grafika i co ja mam z tego wybrać? Więc tu jakby dylematów nie ma, bo na drugiej stronie jest bardziej tło, a tu możemy sobie wyciągać elementy i to jest jak najbardziej też właśnie papier dla początkujących. Zobaczcie nawet te dodatki do wycinania.
I ułożenie nawet to spiąć z tym tu, tą grafikę, patrzę, czy widzicie, tą grafikę spiąć razem z tą, zrobić kompozycję 3D. Z tyłu tło, to wszystko jest też w takich zielono-szarych kolorach. No i dodatki. I tu dodatki znowu lecimy, dziewczyny i chłopaki, zobaczcie, są na boksa, są okrągłe, można wyciąć i jakby na 3D podłożyć i ozdobić dodatkowo, ale można też równie dobrze to ułożyć wewnątrz boksa i macie zbudowanego boksa. Świetna, świetna kompozycja, świetna koncepcja, po prostu bomba. Dla mnie bomba. Dla mnie bomba. Nie jestem boksowa, ale serio, jak miałam... Właśnie nie jestem boksowa właśnie z tego powodu, że jakby nie bawiło mnie ta szukania tej powtarzalności. Ja tu mam po prostu gotowca. I dodatki, uwielbiam ten rodzaj listków. Ni to zielone, ni to szare, ni to niebieskie. Uwielbiam takie kolory, uwielbiam w takich kolorach pracować. I dodatki, mówię, do wycięcia i do ułożenia w kompozycjach. Przecudowne kolekcje. Autorem tych kolekcji jest, tu już Wam czytam, projekt Ewa Szubra. Papiery są wyprodukowane w Polsce, papier bezkwasowy, bez ligniny. Możecie je dostać u Ewy w sklepie, dokładnie scrap8.com. Możecie je tam dostać, możecie je dostać nawet w innych sklepach typu od A do Z, bodajże mi się wyświetliło, że są w sklepiku Gosi te papiery, to mi się wyświetliło, jak w Google'ach pisałam firmę Ewy, więc polecam Wam, a chyba u Ewy nawet jest jakaś promka, więc możecie zajrzeć i zobaczyć. Zapraszam też Was na profil papierów Scrap 8 na Facebooku. Możecie sobie tam wejść i będziecie jakby na bieżąco, co się u Ewy dzieje, co Ewa komponuje. Tam też są inspiracje z tych papierów, więc będziecie mogli sobie pooglądać. Ja w każdym razie jestem oczarowana i tak jak powiedziałam, na moim kanale przez jakiś czas będziemy sobie wszystkie inspiracje robić z tych papierów, więc będziecie mieli jakby wgląd do tego, co można czarować z tych papierów, ile można też z nich wyciągnąć i jakie projekty można stworzyć. Nawet chyba dla Was po prostu zrobię boksa i tyle. <laughs> Także to tyle na temat papierów od Ewuni. Sami wejdźcie i zobaczcie. No, dla mnie jestem oczarowana. To tyle w temacie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.